W wielkim lesie za wsią, gdzie knieja i bagna, mieszka od lat wielu czarownica Jagna. Chatkę ma z piernika, a dach z czekolady. W bajce tak być musi, choćby dla zasady, a na strychu pod dachem siadała papuga. Papuga, papuga, strasznie gadatliwa i okropnie gruba. Na piecu w izdebce, jak nie doszły słuchy, wygrzewał się kocur leniwy i głuchy. I tak sobie razem we trójkę mieszkali, chociaż całkiem inni w jednym się zgadzali.
Czarownica Jagna będzie dom prowadzić. My będziemy sprzątać i warzywa sadzić.
A na tęczy wodna panna sieje perły, kwiatom manna, promieniste czesze sploty, słońce lśni, czy włos jej złoty?
W Miejskim Centrum Kultury w Skarżysku w ramach akcji Wakacje 2015 odbywa się cykl spotkań pod tytułem Nie ma spania bez czytania. Powstał on w celu propagowania codziennego czytania dzieciom i zachęcania rodziców do kreatywnego, wspólnego spędzania czasu z dziećmi. W trakcie spotkań prezentowane są bajki przygotowywane pod okiem Jagody Juchniewicz, instruktora teatralnego. W przedstawieniach i wspólnej zabawie uczestniczą członkowie Kółka Teatralnego Miejskiego Centrum Kultury. W przygotowanie mini przedstawień włączają się również rodzice. W czwartek odbyło się kolejne takie spotkanie. Inicjatywa powstała w Miejskim Centrum Kultury kilka lat temu. Od początku w projekt bardzo angażowali się rodzice. Dzieci same przygotowywały bajki znanych i nieznanych autorów. W czwartek mogliśmy zobaczyć dwie pisane wierszem bajki o czarownicy. Jedna wymyślona na podstawie legend świętokrzyskich.
Dawno, dawno temu, za czasów, kiedy żyły wasze pra, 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 prababcie, całkiem niedaleko stąd, bo na Łysej Górze, dawniej zwaną Łyścem, tak była dawniej nazywana Łysa Góra, była siedziba kogo? Czarownic. Czarownic. Oczywiście czarownic, które różne czary czynić umiały. O północy siadały na miotłach, na miotłach latały, wymawiały słowa, zaklęcia i niesione wiatrem przelatywały na umówioną polanę. Kiedy wichura szalała na świecie, łamiąc drzewa i zrywając strzechy, wiadomo było, że na Łysej Górze wiedźmy odprawiają wesele.
Ach, hej, siostrzyce, czarownice! Dajesz Na łysice!
Na pomiotła, na
Na pożogi! Niech ludziska pod wchodzi!
Naszym celem jest zachęcanie dzieci do czytania, występowania na scenie. Dzieci rozmawiają, odpowiadają na pytania, dostają drobne upominki. Jeżeli zaszczepi się chęć czytania w najmłodszym wieku, potem człowiek nie odstępuje książki. Zawsze staram się uświadamiać, że w czytaniu możemy przenieść się w inną krainę, marzenia, uczyć ciekawych rzeczy. Każda bajka dobrze się kończy, dzieci poznają dobre i złe cechy poprzez zabawę, improwizację, mówi instruktor teatralny w Miejskim Centrum Kultury Jagoda Juchniewicz. Przed nami jeszcze kilka podobnych spotkań. Już dziś zachęcamy wszystkich najmłodszych do udziału. Najbliższy odbędzie się 16 lipca, więc w kolejny czwartek. W sierpniu natomiast akcja Nie ma spania bez czytania odbywać się będzie w środy i czwartki. Zapraszamy.
Bowiem dzisiaj rano telegram dostała, że w samo południe gości będzie miała.
Właśnie przyjeżdżają dzieciaki sąsiada. Odmówić gościny przecież nie wypada. Jako gospodyni nie będę czarować. Muszę tylko dziadkom obiad ugotować. Zupa z borowików, ot i kłopot z głowy. Do tego surówka i obiad gotowy.